Dobra, kochani. Spróbuję nagrać, jak jadę po torze. Najpierw muszę się ubrać, poczekajcie. Na razie kładę was na ziemi. O. O. Biorę się. Jest potwornie gorąco. Normalnie czuję, jak się pocę. Wszędzie. Nawet na dupie. Dobra. I ruszamy w trasę. O. I tu jest ten tor. To jest taka wąska dróżka. Tak jak widać. I ja właśnie jadę kółkiem po tej dróżce. Muszę nogi trochę rozszerzyć, zgiąć i przyspieszamy. O właśnie. Widzicie? I to się tak ciągnie wśród traw. Nagrywa się w ogóle, bo kiedyś tak nagrywałem, że dwadzieścia minut gadania i okazało się wszystko na darmo. No. Tak. I proszę, i tu muszę zwolnić. Na razie zwalniam. Wcześniej szybciej jechałem, ale z telefonem w dłoni boję się, że może się okazać to niewykonalne. Już jedna wywrotka była. Kolano trochę boli. Ale ochraniacz zdał egzamin. Także lecimy. Na razie jest dróżka, po prostu dróżka. Te kamyki są ostre, wierzcie mi. Nie ma ich dużo, ale są. I pod górkę. I znowu kawałek prostej. To na razie jest takie fajne, przyjemne, miłe. Jakbym na spacerku był. Ha! Przed chwilą jechałem na kółku kolegi. Dokładnie tędy. Myślałem, że nie dam rady. On jest cięższe i większe, i mocniejsze. I powiem wam, że tu, powiem wam, do którego miejsca dojechałem. Ono z amortyzacją. O, jedziemy na tą trudniejszą trasę oczywiście. Nie będziemy po tej łatwiej jeździć, tak? Zaraz. Najlepsze dopiero przed nami. No mamo, jak myślę, że do, tu do tego miejsca dałabyś radę jechać rowerem. Bez większego problemu. Z tymi kołami, kurde, jak nic. O, tu tak. Tu mogłabyś jechać. Ale tam za chwilę będą parę takich niespodzianek. I tam mogłoby się okazać, że już się nie da. Chociaż kto wie, kto to wie. Niezbadane są Twoje umiejętności i chęci. Kto może by cię namówił na takie wyzwanie? Wow, jeden zakręt. To jest, mam wrażenie, że tutaj stoję w miejscu. Kurde, jest strasznie gorąco. Trochę mi mózg spowalnia przez te takie temperatury. Gdzieś, o, uwaga, patrzcie, wykrzyknik, uwaga. I zaraz się zaczyna. Tutaj fa-, to fajne takie ciekawostki. O, proszę, jest pierwsze. O, uhu. Jedna góreczka. Wow, następna. Uuu. To też byś, mamo, dała radę przejechać rowerem, myślę. Tylko trzeba by było na hamulcach trzymać, bo tu z górki jest i się mimowolnie rozpędzasz. Ło, tych kamieni tu od groma jest. Ach, powiem wam szczerze, że poza nami nikt tutaj nie jeździ, nawet rowerami. Idą na jakieś inne ścieżki, a tutaj dla wielu osób po prostu to jest nie do przejechania. No i teraz mamy znowu tutaj trudna, łatwiejsza. No to trudniejsza oczywiście. No, chociaż ja wiem. O. Dobra, nie będę wiele gadał już. Opa. Wow. U, u. <laughs> Kurde. Lecimy. Opa. Wow, podskoczyliśmy aż. Koło się oderwało od ziemi. Wow. Jak, mamo, co ty myślisz? Fajnie by bujało, co na takim rowerze jak twój. <laughs> No. Kurde. Tu w nocy przyjechać, ja cię kręcę. To by było ciekawe. Ła, ła, ła. Tu są mocne te górki. Wow. Wow.
O, jest i mój kolega przede mną. Ten to jest wariat. Ja pierdzielę. Poszedł jak przecinak. O, nie ma szans go dogonić. Opa. Widzicie? Tak sobie powolutku jadę. Dobrze, że mam telefon, przynajmniej się nie wywrócę. Mam się czego trzymać. Uff, te górki są naprawdę niezłe. O, zaczęło trochę dmuchać. A może to tak ten. Wow. I zaraz. Już jechałem znacznie szybciej tutaj, bo odskakiwałem na tym, ale z telefonem się niestety nie da. No i tu chyba się wywaliłem. Na kolegi kółku już nie dałem rady dalej jechać. Gdzieś tutaj było. No, no tu, tu dalej już nie jechałem, bo nie, nie ten. Nogi mnie strasznie bolały. Ale w sumie projekt nie, musiałem wcześniej, bo ten tak. Uwaga, zbliżamy się do końca trasy. Powolutku. Wow! Kurde. No i tak się kończy, jak się nie trzyma równowagi. No, ale akurat ja się nie wywaliłem, tylko koło legło. Jestem cały.